Projektów, które czytam i najczęściej jest tak, że ja się czuję takim potrzebnym ogniwem w tym sensie, że myślę sobie, a tutaj wiem, jak to lepiej, tutaj wiem, co jakby czuję, że mogę coś dodać, zarówno w tekście mam pomysły, co można zagrać, a nie trzeba mówić, co można zagrać pod prąd, nie po literach i tak dalej, żeby to urozmaicić i tak dalej, a nagle czytasz takie dzieło skończone i idealne.
I sobie myślisz, nic tu nie dodam od siebie. <laughs>
Ale nic, ale nie, pojawia się strach, że ja to mogę tylko zepsuć. Nie <laughs> mogę przecież poprawić, że ja mogę to zepsuć i co wtedy? No, ale takie...
Ale czytając już wiedziałaś, że to będzie rola dla ciebie, czy pod tym kątem czytałaś?
Czytałam pod tym kątem, tak. Tak. Janek mi powiedział, że to jest jedna rola, do której myśli, że mogłabym przyjść na zdjęcia próbne, ale tak, że o innych nie. I oczywiście, no, ale wiesz co, ja to teraz też wiem, no, po 20 latach pracy pojawiają się u mnie zawsze te same myśli. Zawsze jak czytam scenariusz, w którym wiem, do czego się przymierzam, do zdjęć próbnych, to zawsze wszystkie inne role wydają mi się ciekawsze, łatwiejsze i tak dalej.
Tak.
I nagle ta jedna. Albo tak trudna, że nie do udźwignięcia, albo nieciekawa, albo coś tam, wiesz o co chodzi.
Ale rola Jolanty Łasiewiczowej też ci się taka wydała?
Wydawała mi się, no, bardzo trudna. Bardzo trudna.